Uszanowanko, cześć, witam się ze wszystkimi we wtornik e, i powracam po jakiejś tam przerwie, ponieważ ona wynikła kompletnie bez powodu, ale bywa. E, I w tym tygodniu ja bym wreszcie wziął się za ten temat, który tak odwlekam i odwlekam, a jest to temat włosów e, i tego, co się z nimi działo, w moim przypadku w każdym razie przez ostatni jakiś czas. E, I właśnie, update, bo to za jakiś czas temu już ja spoilerowałem i potem spoilerował to Grzesiek w swoim zresztą bardzo fajnym, e, takim bardziej merytorycznym filmiku, w którym on o tym mówił. Ja o tym powiem o tak jakby mniej merytoryczny sposób, ponieważ ja ogólnie to nie umiem w merytorykę. E, ale o co się rozchodzi? E, jakoś pod koniec zeszłego roku, mam wrażenie, że był to koniec listopada, e, całkowicie niezależnie dwie osoby stwierdziły, że dostrzegają na czubku mojej głowy łysinę. E, czego się zupełnie nie spodziewałem, ponieważ e, <laughs> tak, znaczy ja się na pewno spodziewałem, że będę łysieć. Może jakiś background. Jestem na testosteronie w tym momencie ponad cztery lata. E, wtedy byłem jakoś tak około równo cztery lata. E, I właśnie, e, ja w mojej rodzinie mam dużo łysiejących facetów, a właściwie, właściwie, właściwie prawie wszystkich, oprócz e, mojego stryja, czyli brata mojego ojca, e, brata mojej babci od drugiej strony, od strony mojej matki. Czyli to są dwaj faceci w mojej rodzinie, spokrewnieni ze mną tak dość blisko, o których wiem, że nie są łysi, podczas gdy no, na przykład mój ojciec i obaj moi dziadkowie byli dość potężnie łysiejącymi facetami w dość młodym wieku. E, także ja nie spodziewałem się cudów u siebie, ale ogólnie obserwowałem siebie i nie było źle. E, ja miałem, znaczy dość, zawsze miałem dość duże czoło i mi się linia włosów zmieniła, zrobiłem się bardziej kwadratowa, tak na początku teścia samego właściwie. E, I to się zatrzymało. Ja mam takie zalążki i zakoli, ale one się zrobiły bardzo wcześnie i one takie zostały. Ja w ogóle nie łysiałem od przodu, co uważam, że jest chamstwem, ponieważ ja nie miałem pojęcia, że łysieję do ostatniego momentu, ponieważ tego po prostu nie widziałem. Nie wiem, czy ktoś z was kiedyś widział czubek swojej głowy. Ja na przykład nigdy wcześniej nie patrzyłem się w czubek swojej głowy, a nawet jak próbowałem się spojrzeć, to to było bardzo trudne do wykonania, ponieważ potrzebowałem przynajmniej dwóch luster do tego. E, więc ogólnie to było bardzo podstępne. E, jak się dowiedziałem o tym, że mam ewidentną łysinę czubku głowy, to powiedzmy wpadłem w lekką panikę, ponieważ nikt nie chciałby mieć łysiny na czubku głowy w wieku dwudziestu sześciu lat. Na pewno ja nie chciałem mieć. E, wtedy jeszcze nie miałem nawet dwudziestu sześciu lat, także ogólnie uznałem, że to się nie będzie teraz działo. Na szczęście mam taką przewagę, że po pierwsze ja wiedziałem, że będę łysieć, byłem o tym przekonany, dlatego zrobiłem research dawno temu, zanim jeszcze zacząłem teścia. E, I po drugie, ponieważ moja matka jest dermatolożką, dzięki czemu mam dość szybki dostęp do niej e, i do jej ratunku. E, więc ja dokładnie tak zrobiłem, pobiegłem do mojej matki, która to też właśnie odnotowała, była tą drugą osobą, która stwierdziła, że mam łysinę na czubku głowy. E, I powiedziałem, wypisz mi bloker. I wypisała mi bloker. O czym mówię? Bloker e, D H T. To jest taka substancja, jest to pochodna testosteronu. E, ona uszkadza mieszki włosowe. Niektóre osoby są na to bardziej podatne, inne mniej. To zależy, jakie macie receptory w skórze głowy. E, no i jeśli ktoś ma przerąbane genetycznie, to będzie łysiał. I tak naprawdę nie jest, nie ma wielu tutaj tak jakby sposobów przeciwdziałania temu poza blokowaniem tegoż, tej przyczyny tego łysienia, czyli właśnie tej pochodnej. I ja próbowałem równy, różnych rzeczy. Ja oczywiście ciężko mi teraz ocenić, co mi najbardziej pomogło, znaczy teraz już trochę mogę, ale ja oczywiście zacząłem robić wszystko naraz. To znaczy, pierwsze co zrobiłem, to kupiłem sobie Loxon. Wiele osób tego używa na przykład sobie na porost włosów na twarzy, do czego to nie jest przeznaczone, ogólnie uprzedzam. Ja sobie tego e, używałem, żeby sobie psikać na skalp, ponieważ to, e, to nie jest jakaś magiczna substancja, ona zasadniczo poprawia ukrwienie e, przede wszystkim w skórze głowy, dzięki temu te włosy odrastają. Można zatem też wyhodować, że tak powiem, potężne włosy tam, gdzie na przykład ma się sam meszek. Ale jest to głównie przez to, prze, wymyślone po to, żeby ludzie, którzy łysieją, mogli sobie odrosnąć włosy w tymże konkretnym miejscu. Ja miałem z tym taki problem, że to jest na alkoholu to straszliwie wysuszało mi skalp. Do tego stopnia, że ja miałem takie siano zniszczone tam, gdzie miałem wcześniej normalne włosy. Także miałem łysinę, a dookoła tego miałem po prostu zniszczone włosy, ponieważ to mi po prostu straszliwie wysusza. Ja mam ogólnie suche włosy. Dodatkowo dostałem strasznego łupieżu, więc to mi strasznie przesuszało. Wtedy moja matka szanowna wynalazła taki patent, z tym, że on jest na receptę i tenże specyfi- specyfik był o wiele lepszy, przynajmniej u mnie, bo on mnie tak nie przesuszał i był o wiele łagodniejszy. No aczkolwiek jest to właściwie ta sama substancja, tylko, tylko inaczej się nazywa, no i tam jest trochę inaczej, że tak powiem, skomponowana. Ja też sobie kupiłem taką wcierkę, którą wszyscy polecają. To jest taka wcierka, proszę bardzo. Ja to wszystko napiszę wam w opisie, co to jest. Ja za tym pryskałem i to też jest bardzo fajne, ja tego dalej używam, podczas gdy z Loxonem i innymi tego typu rzeczami już się, już się poddałem, tak jakby nie używam, bo nie mam potrzeby, ale tego, tego dalej używam, bo to jest bardzo fajne, to ogólnie bardzo przyspiesza porost włosów, więc jeśli ogólnie hodujecie, że na przykład zapuszczacie długie albo próbujecie właśnie sobie odratować jakieś miejsce, gdzie wam ubyło, to to jest super. Ale główne, czym, mnie, czym się ratuję i czego absolutnie nie przestanę brać, to są takie tapsy. To jest właśnie ten bloker D H T, który ja sobie jem. To jest zasadniczo raz dziennie łykam sobie taką tabletkę. Naprawdę w porównaniu do innych leków, które biorę, jest to mały pikuś. No z tym, że to jest tak jakby trochę mocniejszy lek, jeśli chodzi na przykład o wątrobę czy coś takiego, więc na przykład jeśli bierzecie bardzo dużo innych leków i pijecie dużo alkoholu, to możecie na przykład się badać co jakiś czas, ponieważ no, może się to źle skończyć. Ale tak poza tym ja na przykład nie mam absolutnie żadnych efektów ubocznych. Z tego co wiem, efekty uboczne tutaj są dość szerokie. Poprzez na przykład niektórzy się skarżą na przykład na stany depresyjne i ogólnie obniżenie nastroju i na przykład mówią, że im zabiło libido. Ja nie skarżę się na absolutnie żadną z tych rzeczy. Wiem też, że kilka osób ostatnio mówiło, że też brało i też raczej nie mieli żadnych efektów ubocznych. Wiem, że są różne inne leki tego typu. To jest, mam, to jest akurat tańszy zamiennik, który mi wynalazła moja matka, ponieważ się zna. Działa dokładnie tak samo. I właśnie, no i co do efektów, to ja, ja nie robiłem tego filmiku przez długi czas właśnie dlatego, że ja chciałem faktycznie móc wam powiedzieć, że coś działa albo nie.
E, ja w tym momencie wiem, że działa, e, ponieważ ja zacząłem to brać na początku grudnia, to był jakiś czwartego grudnia. E, no i przez pierwsze dwa miesiące mówią, że tych efektów właściwie nie ma, czasami nawet włosy mogą bardziej wypadać, a potem dopiero się zaczyna. E, ja przez te pierwsze dwa miesiące faktycznie nie widziałem dużo, szczególnie, że ja nawet nie mam za bardzo zdjęć sprzed, ponieważ nie byłem w stanie sobie zrobić porządnych. Musicie mi uwierzyć na słowo, że miałem taką chamską, łysą plamę na czubku głowy i dookoła miałem takie rzadkie włosy. Mi się ogólnie cały czubek, ten, ten pas włosów tutaj na, na górze głowy zrobił mi się taki strasznie... E, miałem bardzo rzadkie te włosy, bo mi strasznie dużo stamtąd leciało, one były bardzo cienkie i takie zniszczone, wyglądają trochę jak Gollum. To też się właśnie obciąłem na krótko. E, I od tej pory zauważyłem, że ewidentnie mi zgęstniały. Ja już nie mam takich prześwitów, na przykład jak mam mokre włosy, że mi widać skalp na przykład. E, no i też zarósł mi kompletnie ten, ten, ta łysina, na którą miałem na czubku głowy. Tam właściwie jej nie mam. Z tym, że ja mam czarne włosy i jestem dość blady, więc ogólnie moja skóra zawsze jest trochę widoczna spod spodu, więc to też nie pomaga na pewno, ale na pewno już i moja matka potwierdziła, że nie mam łysiny, którą wcześniej miałem. Także e, cud, proszę Państwa, się stał, będę mieć włosy. E, I właściwie to tyle, znaczy z tym, że to trzeba brać. Dopóki się to bierze, to tyle ten, e, to jest blokowane. Ponoć czasami e, niektóre osoby po jakimś czasie się na to uodparniają, w sensie to przestaje być tak skuteczne. Modlę się, że ja nie. No zawsze e, można jeszcze, nie wiem, ja na przykład już nie odstawię teścia w tym momencie, ponieważ no miałem dwójkę, tak, nie mam jajników, nie mam własnych hormonów, więc jakieś muszę brać. Mógłbym ewentualnie odstawić teścia, zacząć brać estrogen, aczkolwiek już nie wiem, czy nie wolę być łysy, szczerze mówiąc. E, także to o, i nie wiem, no właściwie to taki filmik jest update'owo e, informacyjny na temat tego, że będę mieć włosy jednakowoż. E, bonus taki jest, nie wiem, niektórym to może nie ucieszyć, mnie trochę tak, że ten lek, oprócz tego, że zapobiega wypadaniu włosów na głowie, to też e, spowalnia wzrost włosów w innych miejscach. Na przykład jak ktoś ma włosy na plecach albo na dupie, to będą rosły wolniej i mniej i na przykład e, może być mniej włochato w tych miejscach, ale też na przykład spowalniają zarost na twarzy. Ja zasadniczo nigdy nie miałem bardzo bujnego, ale mi urósł taki dostateczny, że jest on dość równomierny. Nie będę zapuszczać brody, nie miałem tego w planach, ale szczecinę będę mieć wciąż. W sensie nie, nie wyrosną nowe włosy, to w ten sposób działa. Jeśli te jakieś już wam urosły, na przykład na dupie albo na twarzy, to one już tam będą, dopóki ich sobie trwale nie usuniecie jakąś inną metodą. Ale nie wyrosną już nowe, jeśli będziecie brać ten bloker. W każdym razie niedużo. E, co ja jakoś tak z tym nie mam dużego problemu. E, no i tyle. Także zasadniczo update jest taki, że będę mieć włosy i jem takie tabletki i są bardzo fajne. Bardzo żałuję, że nie mam zdjęć ani żadnego filmiku, żeby wam pokazać, jak wyglądał mój konkretnie skalp przed tym. Co byłoby fajne, żeby to zrobić, aczkolwiek wtedy jakoś tak się straszliwie brzydziłem swojego wyglądu, że sobie nawet nie zrobiłem takiego zdjęcia.
Ale pewnie możecie na moich poprzednich filmikach, filmikach zobaczyć, że moje włosy się stopniowo robią coraz gorsze. E, I to w ogóle takie pierwsze oznaki. Na przykład u mnie to było strasznie podchwytliwe, ponieważ ja łysiałem od tyłu, a nie od przodu, nie miałem szans tego zobaczyć. E, Ale ja zauważyłem już ze dwa, trzy lata temu, że mi zaczęły strasznie wypadać włosy. W sensie to było na zasadzie, zatykał mi się odpływ w prysznicu co tydzień e, i ogólnie moich włosów było wszędzie pełno. Ale to było też kwestia tego, że ja te włosy zapuściłem jakoś dokładnie rok na testosteronie, czyli prawdopodobnie wtedy, kiedy to się zaczęło. Z tej okazji po prostu mi się wydawało, że tych włosów jest więcej, bardziej widać, że wypadają, bo są po prostu dłuższe, a to się okazuje, że nie tylko. I włosy po prostu mi się robiły coraz, że tak się wyrażę, gorsze. Po prostu one były gorsze jakościowo, robiły się cieńsze, robiły się słabsze. Ja miałem przed teściem zawsze długie włosy i miałem bardzo zdrowe, nic z nimi nie robiąc właściwie, a tu nagle musiałem używać odżywek i jakichś specjalnych szamponów i w ogóle, i to tak naprawdę niewiele mi pomagało. E, dopóki nie zorientowałem się, że po prostu to jest kwestia hormonalna. Także no, jeśli wasze włosy są beznadziejne przez cały czas i cienkie i rzadkie, to prawdopodobnie jeśli jesteście kilka lat na testosteronie, to może być kwestia tego. Także no, nie wiem, e, nie namawiam, nie zachęcam, pokazuję możliwości. I tyle. I odmeldowuję się i widzimy się chyba za tydzień lub na przykład jakieś dłuższe odległości czasowe, ponieważ cholera wie, ostatnio jest różnie. Także cycki. Mam nadzieję, że były w kadrze i papatki.